Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Ja nazywam się Beata Redzimska i jestem autorką bloga Moda na Bio, a dzisiaj chciałabym Wam przedstawić 10 zastosowań octu jabłkowego, których być może nie znacie, więc ja dzisiaj witam Was z buteleczką, chociaż buteleczka jest bez procentu. Ocet jabłkowy w wersji bio ze sklepu, który mam akurat pod domem. Tutaj mniejsza o markę, ale właśnie chodzi o sam produkt, czyli ocet jabłkowy. I to jest coś, czym ja zaczynam dzień. Tak, zaczynam taką buteleczką dzień, ale właśnie zaczynam taką mieszanką wybuchową, ale tak dającą takiego poweru, czyli ocet jabłkowy, odrobina miodu, woda, zalane wodą. No a stosuję, bo podobno taka mikstura stosowana co rano opóźnia pojawianie się siwych włosów. Zobaczymy w praktyce. Póki co mam wrażenie, ale może to wiara czy nic, to że mi się troszeczkę to pojawianie siwych włosów zatrzymało. I od jakiegoś roku no nie widzę nowych nabytków w tym zakresie, do których mi się może za bardzo jakoś nie spieszy. Ale właśnie zacznę taką historią i tutaj we Francji, gdzie mieszkam, jest bardzo znana marka octu czterech złodziei. I z tym się wiąże właśnie bardzo fajna historia, która w jakiś sposób zdradza możliwości, potencjał nieznany, niedoceniany, czy po prostu zapomniany octu jabłkowego. No ale właśnie dlaczego ocet? Akurat nie ten, bo to jest zwykły ocet jabłkowy, ale we Francji istnieje taka marka octu czterech złodziei. No i to jest nic innego jak po prostu ocet zmieszany z ziołami, więc mamy tutaj rozmaryn, imbir, goździki i cynamon, więc w zasadzie cztery takie wzmacniające smaczki w tym occie. Ale historia, którą chcę Wam opowiedzieć, historia octu czterech złodziei, sięga czasów średniowiecza, kiedy Europę dziesiątkowała kolejna epidemia zarazy. I właśnie w tym czasie, w owym czasie szalejącej epidemii na południu Francji, w Marsylii, zaczęły chodzić słuchy o czterech mrocznych postaciach, które zakradały się do domów zmarłych osób, zmarłych z powodu zarazy, do których nikt nie śmiał oczywiście z powodu ryzyka infekcji wejść i po prostu plądrowały, wynosiły co się dało i te postacie powracały, powracały do kolejnych domów i ta zaraza się ich nie tykała. No i w końcu rzeczywiście zidentyfikowano, złapano tych czterech złodziejaszków i właśnie zmuszono ich, czy skłoniono ich do wyjawnienia tajemnicy, która pozwalała im właśnie tak swobodnie buszować po domach zarażonych, dotkniętych zarazą. No i ponieważ to jest historia z czasów średniowiecza, to tych czterech złodziejaszków zdecydowało się ujawnić swój sekret w zamian za obietnicę łagodnej śmierci, nie jakiegoś barbarzyńskiego rozerwania końmi, czy innych takich przyjemności wbijania na palczy. No nie potrafię powiedzieć, jakie wówczas w Marsylii stosowano metody. Niemniej właśnie w zamian za łagodniejszą śmierć wydali sekret, co pozwalało im tak bezkarnie w pewnym sensie i do czasu wkraczać do domów osób dotkniętych zarazą i nie ulec tej zarazie. I tym sekretem był właśnie ocet. Ocet w połączeniu z tymi czterema ziołami, czyli cynamon, imbir, goździki i rozmaryn. I Po prostu nasmarowani, nasączeni tym octem, plądrowali kolejne domy i zaraza się ich nie imała. I to właśnie jakby przedstawia, czy reprezentuje, czy obrazuje możliwości octu jabłkowego, które są nam dobrze znane od wielu, wielu lat, ale co nieco zapomniane, a w dobie antybiotyków troszeczkę odstawione do lamusa. A tymczasem warto wykorzystać taki w miarę naturalny produkt, jakim jest ocet. Ocet jabłkowy, czyli wino, które nie wyszło, skwasiło się, skręciło w złym kierunku i powstał ocet. I właśnie teraz do czego taki zwyczajny, bardzo tani, bardzo ekonomiczny ocet jabłkowy można wykorzystać. Więc takie pierwsze działanie, magiczne działanie octu jabłkowego, czyli to, do czego chciałam nawiązać, opowiadając o occie czterech złodziei, czyli takie świetne lekarstwo na takie zaczynające się, raczkujące, pełzające dopiero co przeziębienie, czy kiedy czujemy, że coś nas tam bierze, a pora roku sprzyja temu, bo mamy zimę, jakiś tam coś tam zaczyna drapać się w gardle, to właśnie płukanie gardła wodą z dodatkiem na przykład 3 łyżeczki octu jabłkowego, odrobinę soli, mieszamy i płuczemy gardło. I tutaj właśnie ocet ma takie działanie dezynfekujące. No i tutaj na pewno fajnie sprawdzi się ten francuski ocet czterech złodziei, gdzie mamy również zioła, takie bardzo kojarzone właśnie przecież z przypadłościami zimowymi, jak na przykład imbir czy chociażby goździki, ale zwyczajny taki jabłkowy ocet się nada, troszkę rozcieńczony wodą w szklance wody i płuczemy gardło. No i to jest właśnie to pierwsze zastosowanie octu jabłkowego, czyli jako takie remedium, lekarstwo w raczkujących przeziębieniach. Drugie zastosowanie powiązane, czyli jako świetna rzecz na bolące gardło. Ja przyznam się, że jestem weteranką tego sportu, przez lata zmagałam się z nawracającymi chronicznymi przeziębieniami i chronicznym bólem gardła i tutaj ocet jabłkowy, a właściwie znowu ocet jabłkowy rozcieńczony w wodzie, w szklaneczce, płuczemy gardło i jak to fajnie i dezynfekuje i tak troszeczkę no czujemy, że przeczyszcza nam to gardło, w którym coś nas tam drapie czy doskwiera. Francuzi mają takie fajne wyrażenie mieć kota w gardle, tak jakby siedział w tym gardle i drapał pazurkami, no i tak fajnie ta woda z octem jabłkowym, no tak fajnie to przeczyszcza i mamy wrażenie, że no robi porządki, robi to, co trzeba zrobić w tym momencie. I tutaj kolejne zastosowanie dla octu jabłkowego, ocet jabłkowy na nieprzyjemny zapach z buzi, bo dla jednych to będzie jakiś przejściowy problem, dla innych to może być problem, który się zakorzeni w głowie i będzie wpędzał w stałe, notoryczne kompleksy. I tutaj właśnie taki bardzo prosty, codzienny gest, czyli płukanie, podobnie tak jak płukaliśmy, tak jak płukanie gardła octem jabłkowym na bolące gardło, tak właśnie płukanie octem, czyli płukanie gardła, może nie samym nierozcieńczonym octem, bo może się zdarzyć, że poszybujemy z bólu pod sam sufit, to jednak warto rozcieńczyć taki ocet jabłkowy, szczególnie jak jesteśmy nieprzyzwyczajeni, rozcieńczamy go w wodzie, jeszcze dodajemy Odrobinę miodu mieszamy i płuczemy buzię i już w ten sposób jakby przepłukujemy ten nieprzyjemny zapach i to jest bardzo prosta, bardzo domowa, bardzo skuteczna metoda na to, żeby pozbyć się nieprzyjemnego zapachu z buzi, żeby też poczuć się lepiej, no bo jak mamy poczucie, że coś nam z buzi tam zieje niezbyt przyjemnie, to też troszeczkę krępujemy, chociażby, żeby się odzywać w towarzystwie, a kiedy pachnie nam ładnie z buzi, to też czujemy się swobodniej, czujemy się spokojniej i czujemy się po prostu też lepiej w swoim własnym ciele, więc po prostu taka mała rzecz, a cieszy, a pomaga przezwyciężyć drobne, codzienne kompleksy czy opory, jakie możemy mieć w kontaktach z innymi ludźmi. No i kolejne zastosowanie, kolejna zaleta octu jabłkowego, bo ocet jabłkowy to jest idealne czy bardzo skuteczne remedium, antidotum na to, że pewne rzeczy idą za bardzo w biodra, czyli po prostu to jest dobry środek na odchudzanie i znowu ocet jabłkowy rozpuszczony w wodzie popijamy i to zastosowanie octu jabłkowego jest znane od czasów średniowiecza, a właśnie we Francji XVII-wieczne modnisie, zanim zjadły ciastko, popijały sobie szklaneczkę wody z octem jabłkowym i bezkarnie mogły sobie zjeść ciastko i bezkarnie oczywiście dla linii, bo to były takie czasy, kiedy linia to był kapitał dla kobiety i oczywiście ta linia musiała wpisywać się w odpowiednie formy, w odpowiednie kanony urody. No i oczywiście dosznurowywać się odpowiednio w pasie do utraty tchu, ale już mniejsza o te detale, no ale właśnie ocet jabłkowy to było właśnie cudowna, sekretna metoda XVII-wiecznych francuskich modnisi, które chciały, jak to mówią Francuzi, zjeść ciastko i mieć ciastko, to znaczy zjeść ciastko bezkarnie, bezkarnie dla swojej linii i mieć po prostu niezakłóconą, niczym niezmąconą przyjemność zjedzenia tego ciasteczka, bez troski, bez obaw o to, że za bardzo pójdzie w biodra. Ale i tutaj tak z kronikarskiego obowiązku muszę Wam powiedzieć, że ocet to jest wino, które źle skręciło, skwasiło się i dlatego też ocet nadużywany w ogromnych ilościach może powodować pewne uzależnienie, ale więc oczywiście, tak jak ze wszystkim, co dobre, co robi nam dobrze, umiar, złoty środek i umiar. No a teraz przejdźmy już do kolejnej porcji zastosowań octu jabłkowego, o których może nie macie pojęcia, a które świetnie się sprawdzają na co dzień. I tutaj moje ulubione zastosowanie octu jabłkowego to dlaczego właśnie ja po ten ocet sięgam co rano i dlaczego dbam, żeby zawsze mieć w domu buteleczkę octu jabłkowego, czyli ocet jabłkowy opóźnia pojawianie się siwych włosów, czyli po prostu łyżeczka octu jabłkowego, łyżeczka miodu, Zmieszane, rozcieńczone w szklaneczce wody, wypite na czczo i to podobno opóźnia pojawienie się siwych włosów, ale jednocześnie też działa jako taka kuracja rewitalizująca i oczyszczająca organizm. I powiem szczerze, że wypijając to co rano od już ponad roku, czuję się z tym bardzo dobrze. A jeżeli chodzi o siwe włosy, no cóż, u mnie to działa, a może wiara działa. Ja jakoś się ostatnio nie dopatruję nowych siwych włosów, więc, że tak powiem, póki co jakoś się trzyma, póki co robi mi to dobrze, ale oczywiście może jest też ten dodatkowy argument, że wiara czyni cuda, niemniej piję od roku szklaneczkę octu jabłkowego, oczywiście nie takiego skondensowanego, bo bym skoczyła z bólu pod sufit i wyła, także cały blok postawiłabym na nogi, ale tak w umiarkowanych, rozsądnych, zrównoważonych ilościach, rozpuszczone w szklaneczce wody z dodatkiem miodu, powiem Wam, pychotka na czczo, zaraz po obudzeniu, jak to fajnie daje poweru i sporo energii, żeby zacząć dzień w dobrym humorze. No i kolejne fantastyczne zastosowanie octu jabłkowego jako idealny kosmetyk na włosy, jako fantastyczny środek na łupież. I co prawda nie reklamuje go sam Robert Lewandowski, nie zobaczycie billboardu na pół autostrady, no bo ocet jabłkowy kosztuje grosze i robi dobrą robotę, ale nikt z tego nie ma korzyści, nie ma wielkiego lobby, które mogłoby na tym zarobić ogromne pieniądze i zasponsorować wielką gwiazdę, która by powiedziała, to jest dobre na łupież. Ale jak stosujemy taki ocet jabłkowy na łupież? Więc po myciu włosów, na przykład szamponem pokrzywowym, który jest też fajny w tym celu, spłukujemy sobie włosy właśnie octem jabłkowym, a właściwie mieszaniną octu jabłkowego rozcieńczonego, najlepiej w proporcjach na przykład pół szklanki octu jabłkowego, 2 szklanki wody i spłukujemy po prostu po myciu włosów w taki sposób swoje włosy. No i to właśnie bardzo fajnie pomaga poradzić sobie z łupieżem. No i jeszcze kolejne bardzo fajne zastosowanie octu jabłkowego na ból głowy. I to jest banalnie proste, ale skuteczne, czyli po prostu kompres zmoczony, zwilżony w octem jabłkowym przykładamy na bolące miejsce, na bolący fragment głowy. Powiem szczerze, że jako osoba, jako blogerka, jako osoba blogująca, która z racji ilości czasu spędzanej w sieci, czasami to przyprawia mnie o ból głowy. Bardzo lubię, bardzo polecam, bardzo sobie chwalę tą metodę. Zwilżony octem jabłkowym kompres przykładam na głowę i to przynosi naprawdę ulgę. Mi osobiście, ale oczywiście może też wiara czyni cuda, niemniej w połączeniu z wiarą, że to zadziała, to rzeczywiście działa, także polecam. I jeszcze kolejne bardzo sympatyczne i bardzo smakowite zastosowanie octu jabłkowego, czyli jako dodatek do sałatek, który podnosi ich smak.
Na przykład francuski sos vinaigrette jest dodatkiem octu, to może być ocet balsamiczny, ale to może być również ocet jabłkowy, który może zmieszany z ziołami, który świetnie komponuje się z surowymi warzywami, na przykład liściami sałaty, pomidorkiem pokrojonym w kosteczkę, do tego oliwki i oliwa z oliwek, no i troszeczkę octu jabłkowego, żeby podkręcić smak. I jeszcze ostatnie zastosowanie, dziesiąte zastosowanie do sprzątania, ale tutaj mam jeszcze drugą butelkę, bo ocet jest świetnym środkiem dezynfekującym i dlatego świetnie nadaje się do sprzątania i to często właśnie takich zatłuszczonych czy klejących powierzchni, ale tutaj lepiej wykorzystać zwyczajny biały ocet, który jest po prostu dużo tańszy i na przykład można bardzo fajnie czyścić, wyczyścić nią lodówkę z klamerką na nosie albo bez. No jestem z tych, co bez klamerki potrafią taką lodówkę octem wyczyścić, bo już jestem uodporniona, stara wyjadaczka. Jestem starą wyjadaczką czyszczenia lodówki czy czegokolwiek innego octem, ale po prostu ściereczka zwilżona octem jabłkowym przecieramy na przykład klejące powierzchnie, możemy przetrzeć lustra, możemy przetrzeć okulary, ale też na przykład bardzo fajny ocet sprawdza się, jeżeli chcecie odkleić naklejki od słoików, ze słoików, bo po prostu ocet jabłkowy rozpuszcza to wszystko, co jest klejące, rozpuszcza klej i później taka naklejeczka schodzi sama. Także tutaj do sprzątania polecam już bardziej ocet taki biały, czysty, ocet biały, który jest dużo tańszy i którym można fajnie wypucować mieszkanie, odkazić i nie mamy chemii, tylko po prostu zwyczajny, stary, dobry ocet, który robi nam dużo dobrego, czy to wewnętrznie, ale tutaj lepiej ten ocet oczywiście jabłkowy, czy po prostu w naszym mieszkaniu, które możemy wypucować, nie przypudrować, wypucować, wypieścić, dopieścić, wyczyścić. Także mucha nie siada octem, białym octem. Także po prostu genialny, idealny środek, który warto mieć w swoim domu, który kosztuje grosze, a który potrafi zdziałać cuda. Dlatego tym bardziej polecam, a ja Wam mówię do usłyszenia.